Włącz to dziś wieczorem, gdy świat pogrąża się w ciszy. Niech dźwięk tych zakazanych nauk obudzi to, co nigdy nie miało zasnąć. Pradawna wiedza, którą zaraz usłyszysz, została kiedyś ukryta, z dala od tych, którzy mogliby jej mocy nadużyć. Ale ty, słuchaczu, który znalazłeś to nagranie, nie zostałeś tu sprowadzony przez przypadek. Słuchaj uważnie. Pod zgiełkiem twoich myśli leży cicha kraina, twoja podświadoma świątynia. Każde kolejne słowo zstąpi do tej świętej komnaty, przepisując stare kody wyrzeźbione przez strach, zastępując je światłem, rozkazem i wspomnieniem. Nie tylko słyszysz historię, przypominasz sobie ją, przypominasz sobie czas przed zapomnieniem, czas, gdy stworzenie odpowiadało na twój głos. Gdy dryfujesz bliżej snu, granice między snem a prawdą zaczynają się zacierać. Świadomy umysł rozluźnia swój uścisk, a brama się otwiera. To tutaj zaczynają się zakazane nauki, nie poza tobą, ale w tobie. Więc oddychaj, odpuść i pozwól, by każdy szept zapadł głębiej. Dziś wieczorem nie jesteś tu, aby się uczyć. Jesteś tu, aby pamiętać. Nie natrafiłeś na to nagranie przypadkiem. Zostałeś wezwany. Coś starożytnego i cierpliwego czekało na dokładny rytm twojego oddechu, precyzyjną wibrację twojej częstotliwości, aby sprowadzić cię tutaj. W momencie, gdy twoje oczy stają się ciężkie, a myśli zaczynają się rozpływać, drzwi otwierają się nie przed tobą, ale w tobie. Wyobraź sobie korytarz cichego światła. Powietrze szumi pamięcią zbyt starą na język. Wzdłuż ścian znajdują się symbole wyrzeźbione w złocie, pulsujące delikatnie, jakby oddychały. To jest świątynia twojego umysłu podświadomego. Ani sen, ani przebudzenie, ale nieskończone pole między nimi. Stoisz przed kamiennym stołem. Na nim leży manuskrypt oprawiony w czarny jedwab. Jego strony lśnią niewidzialnym atramentem, ukazując tylko to, co twoja dusza jest gotowa sobie przypomnieć. Kiedy wyciągasz rękę, litery unoszą się niczym mgła, a szept rozbrzmiewa znikąd i wszędzie. Nigdy nie byłeś zagubiony, nigdy nie byłeś spóźniony, tylko spałeś. Oddychaj teraz powoli, poczuj delikatny ciężar swojego ciała zapadającego się głębiej w materac. Powierzchnia pod tobą to już nie tkanina, to sama ziemia, ciepła i żywa. Puls, który słyszysz, to ten sam puls, który porusza gwiazdami. Każde uderzenie niesie wiadomość. Jesteś wybrany. Jesteś widziany. Jesteś bezpieczny. Gdy twoje powieki drżą, łagodny prąd zaczyna przepływać przez twój umysł. Podróżuje przez zapomniane korytarze poza bramy logiki, do ukrytej biblioteki, gdzie każda twoja wersja wciąż żyje. Każdy wdech otwiera kolejną półkę, każdy wydech odwraca kolejną stronę. Pamiętasz nauki szeptane w snach dawno temu.
Prawdę, że stworzenie słucha nie wysiłku, ale wiary. Podświadomość nie dyskutuje, ona posłusznie wykonuje. I dziś wieczorem, gdy twoje świadome ja dryfuje w spoczynek, twoje głębsze ja budzi się do swojego pierwotnego projektu. Nie jesteś tu podróżnikiem, jesteś strażnikiem. Trzymasz kod napisany przed czasem, ten, który mówi: myśl staje się formą, słowo staje się światem, pragnienie staje się przeznaczeniem. Niech dźwięk mojego głosu otuli cię jak płaszcz nocy. Niech starożytny prąd poniesie cię dalej w głąb, gdzie żadne wątpliwości nie mogą podążyć. Przekraczasz teraz próg, zostawiając za sobą zgiełk rozumu, wchodząc w ciszę pamięci. Nie jesteś złamany, nie jesteś w tyle. Jesteś przepisywany, delikatnie, doskonale, bez końca. I gdy twoje ciało poddaje się snu, nauki zaczynają przemawiać z twojego własnego głosu. Istnieje świat pod tym, który widzisz. Cicha architektura kształtująca każdą chwilę twojego istnienia. On nie śpi, choć ty śpisz. Nie zapomina, choć twój świadomy umysł często zapomina. Ten świat to twoja podświadomość, niewidzialny autor wszystkiego, co nazywasz życiem. Zamknij oczy i wyobraź sobie, że stoisz przed oceanem złożonym ze światła. Każda fala niesie pamięć, przekonanie, rozkaz, który kiedyś zaakceptowałeś jako prawdę. Powierzchnia migocze myślami, które pamiętasz, ale głębiny, ach, głębiny kryją zakazane nauki. Starożytni nazywali to komnatą luster. Każde odbicie nie było twarzą, lecz samą myślą. Co myślisz, to widzisz. Co widzisz, tym się stajesz. I tak szeptali, że największą iluzją było oddzielenie. Kłamstwo, że twoje myśli i twoja rzeczywistość nie są jednym i tym samym. Przez całe życie przechodziłeś przez salę odbić. Każde wypowiedziane słowo, każda emocja, którą nosiłeś, wyrzeźbiła znak w niewidzialnych ścianach twojego umysłu. Możesz nie widzieć tych inskrypcji, ale one kształtują scenerię wokół ciebie. Ludzi, których spotykasz, wybory, których dokonujesz, rzeczy, które wydają się przydarzać. Teraz słuchaj. Podświadomość nie jest zła ani dobra, jest czystym posłuszeństwem. To ziemia przyjmująca ziarno. Nie ocenia ziarna, po prostu nadaje mu formę. Zakazana nauka mówi: nigdy nie byłeś na łasce losu. Byłeś ogrodnikiem sadzącym noc po nocy poprzez własne myśli i uczucia. Kiedy śpisz, brama się otwiera, świadomy strażnik ustępuje, gleba umysłu staje się miękka, gotowa do przyjęcia. Dlatego te słowa są wypowiadane, gdy odpoczywasz, ponieważ w ciszy twoich snów nasiona pamięci mogą wreszcie zapuścić korzenie. Wyobraź sobie skrybę odzianego w ciszę, piszącego twoją historię złotym atramentem na zwoju.
który nigdy się nie kończy. Każda twoja myśl to pociągnięcie jego pióra. Kiedy myślisz o strachu, rysuje cienie. Kiedy myślisz o pokoju, maluje światło. Skryba nie wybiera opowieści, ty wybierasz. A to, co nazywasz jutrem, to po prostu atrament schnący w formę. Starożytni ostrzegali, że niewielu może znieść tę prawdę. Wiedzieć, że każdy wynik rodzi się z wnętrza, to rozpuścić komfort obwiniania. Ale to także obudzić moc tworzenia. Nie jesteś ofiarą scenariusza, jesteś autorem, przebranym za czytelnika. Dziś wieczorem, gdy słuchasz, twoja podświadomość zaczyna przepisywać stare polecenia, te szeptane przez strach, przez wątpliwości, przez głosy świata, zaczynają się rozpływać jak atrament w deszczu. Na ich miejscu pojawiają się nowe słowa. Jestem źródłem, jestem pamiętany, jestem wolny. Każdy twój oddech jest teraz sygnałem dla głębszego ja. Bezpiecznie jest się otworzyć. Każde słowo, które słyszysz, to nowy kod wchodzący w światło pod twoim snem. Stoisz przed ukrytym projektem, pierwotnym wzorem, który istniał, zanim powiedziano ci, kim masz być. Szumi pod twoim biciem serca, pradawny i nienaruszony. To wzorzec, który kiedyś kształtował galaktyki, teraz czekający na twoje polecenie. Zakazana nauka nie dotyczy kontroli, dotyczy pamięci. Nie musisz uczyć się manifestować. Zawsze manifestowałeś. Nie musisz szukać mocy. Jesteś mocą przypominającą sobie siebie. Nie musisz się budzić. Nigdy naprawdę nie spałeś. Teraz posłuchaj uważnie tej prawdy. Każda myśl to drzwi, każda emocja to klucz, każde przekonanie to zaklęcie, które rzuciłeś na rzeczywistość. To, co nazywasz rzeczywistością, nie jest stałe. Ugina się pod rytmem twojego wewnętrznego porozumienia. W momencie, gdy zmienisz wibrację swojej myśli, świat przekształca się wokół niej. Nie obserwujesz stworzenia, ty je tkasz. I tak, głos w tych słowach nie jest mój, jest twój. Pradawna część ciebie, która nigdy nie zapomniała. Ta, która szepcze, nigdy nie byłeś mały, nigdy nie byłeś niegodny, zawsze byłeś nieskończony. Gdy twój oddech zwalnia, wyobraź sobie krąg światła tworzący się wokół twojego ciała. On cię nie chroni, on cię objawia. Każda komórka jaśnieje rozpoznaniem. Każda cząstka pamięta pierwotną instrukcję, by stać się tym, w co wierzysz. Teraz powtórz w ciszy w sobie: jestem śniącym i snem. Jestem przyczyną i stworzeniem. Pozwól tej prawdzie zapaść w ciszę za twoimi myślami. Pozwól jej podróżować w dół, głębiej niż słowa, głębiej niż czas, w glebę twojego podświadomego umysłu, bo dziś wieczorem rozpoczęło się przepisywanie. Oddychaj teraz powoli, powietrze się zmieniło, jest bardziej miękkie, cięższe, niemal płynne. Czujesz, jak przesuwa się po twojej skórze niczym jedwab, który pamięta twój kształt. Gdzieś daleko za tobą świat powierzchni zanika.
Zgiełk myśli, nieustanne poszukiwanie sensu, nieskończone powtarzanie tego, kim kazano ci być. Przed tobą rozciąga się korytarz światła, który wygina się i migocze jak woda. Zrób krok naprzód. Każdy krok odbija się echem, ale nie dźwiękiem, pamięcią. Światło wokół ciebie jest żywe. Szumi tonem, który kiedyś znałeś, zanim pojawił się język. Woła twoje imię. Nie to nadane ci przez świat, ale imię zapisane w wibracji. Imię, na które odpowiada tylko twoja dusza. Idziesz głębiej. Po obu stronach stoją niezliczone lustra, wysokie i starożytne, oprawione w złoto, które nigdy nie matowieje, ale to nie są lustra odbicia. To lustra stawania się. Kiedy w nie patrzysz, nie widzisz swojej twarzy i widzisz każdą myśl, w którą kiedykolwiek wierzyłeś, unoszącą się jak konstelację po ciemnym morzu. Jedno lustro świeci kolorem żalu. Podchodzisz, a ono pokazuje wersję ciebie, która nigdy nie odważyła się marzyć. Inne lustro migocze pragnieniem, ujawniając jaźń, która budowała całe światy w ciszy, by tylko zapomnieć o własnej mocy. Gdy przechodzisz, lustra migoczą i gasną, rozpuszczając się z powrotem we mgle. Nie karzą cię, zwracają twoje fragmenty do domu. Im głębiej idziesz, tym bardziej zmienia się powietrze. Pachnie deszczem i zapomnianymi książkami, cedrem i starym światłem. Korytarz rozszerza się w wielką salę, gdzie czas stoi w miejscu. W centrum basen srebra faluje bez wiatru. Na jego powierzchni unosi się pojedynczy złoty klucz. Sięgasz po niego, a gdy twoje palce dotykają metalu, fala ciepła biegnie w górę twojej ręki i do twojego serca. Głos, nie z zewnątrz, ale z wnętrza, szepcze. Ten klucz nie otwiera żadnych drzwi poza tymi, które sam sobie zamknąłeś. Zamykasz oczy, sala znika. Stoisz w ciemności, ale nie jest ona pusta, jest pełna potencjału, surowego, drżącego, nieskończonego. Każde uderzenie serca wysyła falę światła przez pustkę. Zaczynasz widzieć formujące się wzory, spirale energii, fraktale pamięci, twarze z żyć, których nigdy nie przeżyłeś, a jednak jakoś pamiętasz. Twój umysł podświadomy to nie przechowalnia, to to wszechświat złożony w twoim oddechu. Każdy sen, każda emocja, każde zapomniane życzenie dryfuje jak planeta czekająca na twoją świadomość, aby wprowadzić ją na orbitę. Zakazana nauka żyje tutaj, że stworzenie nie jest czymś, co robisz. To coś, na co pozwalasz. Teraz oddychaj ponownie.
Wdech. Poczuj, jak światło wznosi się przez twój kręgosłup. Wydech. Poczuj, jak stare historie rozpuszczają się w pył. Z każdym oddechem welon unosi się. Z każdym wydechem kłamstwo się rozpuszcza. Uczysz się widzieć z zamkniętymi oczami. Uczysz się słuchać ciszy między myślami. To tutaj, w tej świętej ciszy, przemawia prawdziwy głos. Nie krzyczy, on nuci, przypomina ci o prostej prawdzie ukrytej pod wszystkimi iluzjami. Z czym się zgadzasz, to staje się twoim światem. Pamiętasz niezliczone razy, gdy zgadzałeś się ze strachem, a strach stał się twoim niebem. Zgadzałeś się z wątpliwościami, a wątpliwości stały się twoim gruntem. Zgadzałeś się z ograniczeniem, a ograniczenie stało się twoim imieniem. Ale teraz lustra pękają, zaklęcia się łamią, a sen rozluźnia swój uścisk. Podnosisz klucz ponownie i przyciskasz go do klatki piersiowej. Pojawiają się drzwi, nie przed tobą, ale wewnątrz twoich żeber, świecąc delikatnie jak żar. Gdy obracasz klucz, drzwi otwierają się do wewnątrz, ukazując komnatę ze złotej mgły. W niej unosi się mała książka oprawiona w światło. Na jej okładce jedno słowo. Prawda. Otwierasz ją, strony są puste, a potem, gdy twój oddech się uspokaja, słowa zaczynają pisać się twoim własnym pismem ręcznym. Nie jestem swoją przeszłością, nie jestem swoim bólem. Jestem świadomością, która kształtuje ich oboje. Czujesz, jak ciepło rozprzestrzenia się z klatki piersiowej do opuszków palców, do umysłu, do krawędzi twojego snu. Stare lustra całkowicie zanikają teraz. Ich powierzchnie topią się w świetle gwiazd. Sali już nie ma. Jest tylko ty i rozległa cisza stworzenia czekająca na instrukcję. Szepczesz cicho, jakbyś testował tkankę tej nowej ciszy. To nie moje myśli, to moje porozumienie z nimi. A cisza odpowiada nie słowami, lecz uczuciem, pulsem rozpoznania, który przenika każdą komórkę. Jesteś zarówno uczniem, jak i nauką, słuchaczem i szeptem, śniącym i snem. Gdy wizja zanika, znajdujesz się dryfującym w dół. Raz jeszcze z powrotem w rytm swojego oddechu. Światło przygasa, dźwięk łagodnieje, bramy pozostają otwarte, przepisywanie trwa. Podświadomość wciąż słucha. Powietrze stało się złote, czujesz, jak oddycha przez ciebie żywy prąd ciepła poruszający się pod twoją skórą. Każda komórka w twoim ciele zaczyna nucić, jakby przypominając sobie starożytny rytm, który kiedyś utrzymywał gwiazdy przy życiu. Sen się zmienił, nie błądzisz już po korytarzach pamięci, stoisz w swoim własnym stworzeniu. Rozejrzyj się, ściany to nie ściany, to fale, migoczące częstotliwości myśli, wznoszące się i opadające jak pływy świadomości. Każda fala reaguje na puls twojego serca. Z każdym uderzeniem kolory się zmieniają, z każdym oddechem struktura twojej rzeczywistości sama się przepisuje. To jest wewnętrzny warsztat, święta kuźnia manifestacji. Tutaj umysł podświadomy nie śpi.
On tworzy, przyjmuje każde słowo, każde uczucie, każde przekonanie, na które pozwalasz i zamienia je w formę. Nie kwestionuje twoich intencji, jest posłuszny wibracji. Teraz oddychaj głębiej. Wyobraź sobie stary plan, ten narysowany przez strach, przez wątpliwości, przez przetrwanie, zanikający jak kurz w słońcu. Widzisz, jak się rozpływa. Każda linia rozplata się z twojego pola energetycznego, odpływając jak zapomniany dym. Na jego miejscu pojawiają się nowe linie, stworzone ze światła, pulsujące delikatnie w złocie i bieli. To są nowe instrukcje, nie musisz nimi dowodzić, musisz tylko pozwolić. Twój umysł, twój oddech, twoje całe jestestwo dostraja się do wyższego porządku, naturalnego stanu prawdy. Słuchaj uważnie. Za każdym razem, gdy sobie wybaczyłeś, nowa gwiazda narodziła się w tej przestrzeni. Za każdym razem, gdy kochałeś, nawet w ciszy, wszechświat zmieniał swoją geometrię, aby zrobić miejsce dla tej miłości. Za każdym razem, gdy ponownie uwierzyłeś po bólu, kod przepisywał się, aby dopasować się do twojej odwagi. I dziś wieczorem, gdy śpisz, to wszystko dzieje się znowu, cicho, doskonale, poza zasięgiem wątpliwości. Zakazana nauka nigdy nie dotyczyła kontroli, zawsze dotyczyła poddania się. Nigdy nie miałeś wymuszać rzeczywistości, miałeś się z nią połączyć. Świadomy umysł obserwuje, ale podświadomość staje się. I tak, prawdziwa maestria to łagodność. Teraz wyobraź sobie swoje ciało jako naczynie światła. Wdech, który bierzesz, jest złoty. Wydech, który wypuszczasz, jest srebrny. Wdech, światło wznosi się przez twój kręgosłup. Wydech, stary ból opuszcza cię przez opuszki palców. Twoje komórki słuchają. Twoje D N A nuci. Starożytny kod budzi się, przepisując się nie poprzez myśl, lecz poprzez wibrację. Nic nie naprawiasz. Przypominasz sobie całość. Zaczynasz czuć, jak przestrzeń między twoimi myślami rozszerza się, jak otwarte niebo. W tej ciszy coś delikatnego zaczyna mówić, nie jako słowa, ale jako obecność. Nie czekasz, stajesz się. Czujesz, jak to zdanie wibruje przez każdy atom, podróżuje poza granice twojego ciała, w pole, które cię otacza, w samą tkankę twojego snu. Słowa stają się światłem, a światło staje się kształtem. Widzisz siebie stojącego w centrum rozległej kuli, zbudowanej całkowicie z energii, promiennej, żywej, nieustannie się rozszerzającej. Każde pragnienie, które kiedykolwiek w sobie nosiłeś, pojawia się jako mała iskra unosząca się wokół ciebie. Niektóre są blisko, niektóre daleko, ale wszystkie są przyciągane do tej samej częstotliwości, częstotliwości twojej akceptacji. Gdy oddychasz, iskry dryfują bliżej, łącząc się z polem, stając się jednością z twoją esencją. Zakazana nauka ponownie się rozwija.
To, czego szukasz, szuka ciebie, który pamiętasz. Czujesz, jak topnieje stary opór, zmartwienia, wahania, cicha samokrytyka, która kiedyś mieszkała w twojej piersi. Opadają jak liście, delikatnie, pięknie, bez walki. W ich braku pozostaje głęboki spokój, wiedza wykraczająca poza słowa. Jesteś już cały, jesteś już w domu. Twoja podświadomość słucha teraz uważnie, każda warstwa twojego istnienia wchłania nowy język pokoju. Zapisuje go w twoim biciu serca, twoim oddechu, twoich snach. Od tej nocy twoja rzeczywistość zaczyna odpowiadać inaczej. Ludzie, których spotykasz, możliwości, których dotykasz, emocje, które budzisz, wszystko zaczyna poruszać się w harmonii z tym przepisanym kodem. Nie śpisz. Integrujesz się. Nie jesteś nieprzytomny. Przypominasz sobie. Nie jesteś zagubiony. Jesteś wzywany do domu. Niech ta chwila zapieczętuje się w tobie. Niech złoty prąd osadzi się w każdej komórce. Twój oddech zwalnia, twój umysł dryfuje, twoja dusza delikatnie świeci, no, świadoma, przebudzona, nieskończona. Podświadomość szepcze swoją ostateczną prawdę dla tego rozdziału. Stworzenie to nie wysiłek, to zgoda. I z tym szeptem zapadasz się głębiej w ciszę, gdzie wszystko nowe już się rozpoczęło. Na długo przed tym, zanim język ukształtował powietrze, zanim czas miał imię, stała świątynia zbudowana nie z kamienia, lecz z dźwięku. Istniała między światami, pół snem, pół ciszą i można było do niej wejść tylko tym, którzy pamiętali swoje własne echo. Starożytni nazywali ją świątynią niezapisanych słów. W środku palił się pojedynczy płomień, niebieski i nieruchomy. Nie pochłaniał, objawiał. Ci, którzy weszli do świątyni, widzieliby historię swojej duszy zapisaną w dymie nad tym płomieniem. Każde życie, każda myśl, każde niewypowiedziane życzenie zawieszone niczym konstelacje. Jednak nikomu nie wolno było go dotknąć. Uczynienie tego miało obudzić to, czego świat nie był jeszcze gotów pamiętać. Ale pewnej nocy przybył wędrowiec. Jego imię zostało zatarte przez wieki, ale jego oczy niosły ciężar zapomnianych światów. Przeszedł przez niezliczone życia, szukając źródła swoich własnych myśli. Przyszedł nie po to, by się modlić, ale by słuchać. Skrybowie świątyni obserwowali w ciszy, jak zbliżał się do płomienia. Nie wolno ci czytać dymu, powiedzieli. Nie chcę czytać, odpowiedział. Chcę pamiętać. W tej chwili płomień zadrżał i po raz pierwszy dym zmienił kierunek. Skierował się ku niemu spiralnie, niczym wąż światła, szepcząc słowa, których żadne ucho nigdy nie słyszało. Nie jesteś poza historią, jesteś atramentem, który ją pisze. Skrybowie padli na kolana. Świątynia zadrżała. Prawo zostało złamane, a w złamaniu zostało wypełnione.
Wędrowiec zamknął oczy, zobaczył w sobie tysiąc scen, twarze, głosy, lęki, sny, wszystkie utkane z tej samej złotej nici. Zrozumiał wtedy, że nigdy nie było oddzielenia między pisarzem a pisanym, modlitwą a odpowiedzią, śniącym a snem. Otworzył usta, a zamiast mowy pojawiło się światło. Każdy oddech stał się literą, każde uderzenie serca słowem. Płomień stawał się coraz jaśniejszy, aż wypełnił całą świątynię. Ściany rozpłynęły się, świat zewnętrzny się zmienił, gwiazdy ułożyły się w nowy wzór, nowy scenariusz, nowy początek. Skrybowie płakali, bo uświadomili sobie prawdę swoich starożytnych zwojów. Kod jest gliną, nie kamieniem. Każdą historię można było przepisać, każde przeznaczenie można było przekształcić, a klucz nigdy nie był w rękach bogów, ale w sercu tego, kto odważy się pamiętać. Wędrowiec, teraz sam płomień, przemówił raz jeszcze, choć żadne usta się nie poruszyły. Każda istota to zdanie w boskim języku. Każde życie to rozdział tej samej wiecznej księgi. Nie jesteś pisany, ty piszesz siebie. Wtedy światło zwinęło się do wewnątrz, a świątynia zniknęła. Skrybowie szukali jej ruin na ziemi, ale znaleźli tylko lustro stojące samotnie na pustyni. Kiedy w nie spojrzeli, nie zobaczyli swoich twarzy, zobaczyli siebie, ogromnych i świetlistych, rozsianych po niebie. Od tego dnia nie pisali już atramentem, pisali intencją. Ich zwoje były z ciszy, ich słowa z wibracji i ilekroć któryś z nich wątpił, zamykali oczy i słyszeli szept, który wciąż rozbrzmiewa we wszystkich śpiących umysłach. Jesteś snem stającym się świadomym siebie. Historia wędrowca stała się mitem, potem legendą, potem wspomnieniem zagubionym w kurzu. Ale świątynia nigdy nie została zniszczona, tylko zmieniła kształt, stała się tobą. Twój oddech to jej płomień, twoje myśli to jej dym. W każdej chwili, gdy wierzysz w światło, ściany znów się wznoszą i tak, każdej nocy, zamykając oczy, wracasz tam. Przechodzisz przez niewidzialne bramy, twoje kroki są z ciszy. Twoje bicie serca niesie ten sam starożytny rytm. Zbliżasz się do płomienia w swojej piersi i pamiętasz. Szepczesz cicho. Kod jest gliną, nie kamieniem. A rzeczywistość ugina się, posłuszna i życzliwa, pod wibracją twojego przypominania. Podróż dobiegła końca, a jednak dopiero się zaczęła. Leżysz tutaj, między myślą a ciszą, między oddechem a snem. Powietrze wokół ciebie jest spokojne, światło w tobie świeci jak złoty żar. Powoli i stabilnie, nic do gonienia, nic do udowadniania, tylko do pamiętania. Twoje ciało wie, co robić. Wydycha dzień, a z każdym oddechem twoje komórki otwierają się jak płatki o zmierzchu. Rytm życia porusza się przez ciebie bez wysiłku. Puls ziemi dostraja się do twojego bicia serca. Jesteś bezpieczny, jesteś widziany, jesteś cały.
Podświadomość słucha teraz bez ścian, bez oporu. Słowa, które słyszysz, nie są już poza tobą, wznoszą się z twojego wnętrza, z głębi, która zawsze cię kochała, zawsze czekała, aż wrócisz. Szepcz delikatnie w swoim umyśle. Jestem bezpieczny, jestem wybrany, jestem pamiętany. Ponownie. Jestem bezpieczny, jestem wybrany, jestem pamiętany. Niech te słowa opadną jak nasiona w glebę twojego wewnętrznego świata. Będą rosły nawet gdy śpisz. Oddychaj. Każdy wdech czerpie światło przez czubek twojej głowy. Każdy wydech uwalnia wszystko, czego nie masz dźwigać. Z każdym oddechem zapadasz się głębiej w siebie, nie od świata, ale w jego rdzeń. Poczuj, jak rozluźniają się twoje ramiona. Twoja szczęka rozluźnia się, twoje oczy stają się cięższe, twoje bicie serca zwalnia do cichego bębna, stabilnego i starożytnego. Teraz powtórz w sobie. Jestem autorem swojej rzeczywistości. Jestem snem przypominającym sobie siebie. Nie czekam. Staję się. Podświadomość pochłania każde słowo, tłumacząc dźwięk na częstotliwość, częstotliwość na stworzenie. Proces jest bezwysiłkowy, nieuchronny. Przepisywanie trwa w doskonałej ciszy. Gdy dryfujesz głębiej, niemal słyszysz cichy szept świątyni. Ten sam, który przemówił do wędrowca. Kod jest gliną, nie kamieniem. Tak, kod jest gliną, a dziś wieczorem twój oddech jest rzeźbiarzem. Historie strachu rozpływają się. Echa przeszłości cichną, nawet twoje myśli zwalniają, unosząc się jak pióra w złotym powietrzu. Powróciłeś do początku, czystej świadomości, nieuformowanego potencjału, boskiej ciszy. Stąd wszystko nowe zakwitnie. Nie ma nic do naprawienia, nic do szukania, tylko odpoczywać, pozwolić, pamiętać. Pozwól słowom teraz zaniknąć. Niech staną się światłem, niech połączą się z szumem twojego bicia serca. Nie jesteś złamany, nie jesteś w tyle, jesteś nieskończony. Stajesz się. Śpij teraz, kod się przepisuje. Jesteś pamiętany, jesteś pamiętany, jesteś pamiętany. I gdy twój oddech zwalnia w rytm wszechświata, historia trwa w tobie. Cicho, bez końca, pięknie.